Widzowie, jak myślicie, kto jest silniejszy, my czy ten wielki noob? Oczywiście, że my, widzowie, jesteśmy najsilniejsi, panowie! I będziemy dzisiaj najsilniejsi. Mam nadzieję, że mi pomożecie. I za 1000 pucharków mamy kolejną krainę. Jak my tutaj normalnie dzisiaj wchodzimy, widzowie, w tą tabelę. Normalnie my najlepsi jesteśmy. Razem, widzowie, w nas siła jest teraz. Patrzcie, odblokujemy kolejną krainę. I tu jest jakiś kowboj z Korbloxem. Widzicie, jaki silny? Ej! Patrzcie, widzowie, już chcą nas naciągnąć, już chcą nas naciągnąć. A tu są jakieś dungeony, ale tu będziemy iść. Zobaczmy, czy pokonamy tego kowboja. Uwaga, widzowie, skupienie, skupienie. Teraz wszyscy razem mocno pokonujemy dziada naszą siłą wspólną. I normalnie daliśmy radę z nim. Patrzcie na niego. Teraz dostajemy po 125 siły. Za niego jest 600 pucharków. Ale jaja, zobaczcie, ile dostaliśmy boostów, nie wiem skąd. Damage boosty. Używamy je i dostajemy dwa razy więcej damage'a treningu, ale jaja. To teraz go jeszcze szybciej pokonamy chyba. Patrzcie, normalnie, pyk. Nara, gościu kowboju. Teraz mamy takie rękawice. To są jakieś liściaste chyba. Ale widzowie, my teraz zmieniamy na kaktusowe, które dają jeszcze więcej siły. Ło, zobaczcie, jaki tutaj kowboj wielki. On jest teraz większy ode mnie. Widzowie, musimy urosnąć. Musimy urosnąć, normalnie musimy go pokonać, bo tam czeka kolejna kraina. Normalnie dzisiaj będziemy najsilniejsi na świecie. Ja oczywiście wam pomogę, musimy być najsilniejsi na świecie razem, więc oczywiście tu, widzowie, trzeba użyć tych boostów. Oj, tu 15 tysięcy winów za free, ale jaja, dostałem za darmo. Zobaczcie, co dostaliśmy, widzowie, teraz. <gasps> Jeszcze Robux Ega dostaniemy za free teraz chyba. Drugiego, zobaczcie, za drugi dzień zalogowania się, uwaga. Ale jajo, widzowie, teraz zobaczmy. Dostaliśmy słonia Rera, który daje 911%, teraz dostajemy po 400. Mamy misję otworzyć dwa jajca jeszcze, to otwieramy, bo nas na to stać dzięki temu giftowi. O, kolejny rare, widzowie! Coś chyba zaczarowaliście mi te jajka, dzięki, widzowie. Jesteście najlepsi, patrzcie teraz, otwieramy drugie. I tu dostajemy tutaj komona, spokojnie, nie przejmujemy się, zakładamy jej. Saves 473, dostajemy dalej 473, a bo to nie były najlepsze. Tu dostaliśmy trzy śruby i trzy jakieś kolejne nakrętki, dwie. I tu u kowala możemy zrobić, zobaczcie, wykraftować rzeczy i dostaliśmy takie shorty, short swordsy, o! Trzy razy sobie stworzyliśmy i teraz patrzcie, jak je założymy raz, to dostajemy 567, jeszcze raz, jeszcze raz, 756 teraz. A jak dostać lepsze? Widzowie, mamy jeszcze trzy miejsca, to tu jeszcze trzy razy trzeba to zrobić. Raz, dwa, trzy. A, na trzecie musimy tu jakieś żółte mieć śruby, ale jak to założymy, to zamiast 700 dostajemy 945. To teraz tego kowboja, zobaczcie, jak szybko pokonujemy. Ale no już tego kowboja, Mister Kowboja, to już samemu nie pokonam, to już musicie mi pomóc, uwaga. Ja z nim tutaj walczę, widzicie, jak go sam biję, to nie pokonam, nie no, musimy razem go bić. To uwaga, zanim ta walka się skończy, czy zdążycie kliknąć suba teraz, bo musicie mi pomóc, uwaga, uwaga, razem damy radę.
Oj, widzieliście? Przez to, że zdążyliście, to zobaczcie. Teraz ile siły dostaliśmy, widzowie, razem go pokonujemy, tak to jest, dobrze. No to ja podwójny jeszcze damage, walniemy Game Passa tutaj, żeby wam pomóc jeszcze bardziej, uwaga. I zamiast 945, 1800 idzie, o ja cię kręcę. Mamy kolejną już piramidowe, 2200 teraz. Ja cię kręcę, piramidy normalnie mamy na rękawicach, widzowie. A tu jakiś sezon pierwszy jest. Ulala! Oj, zaraz tutaj otworzą dungeony za 4 minuty. To musimy szybko, jak najszybciej wbić siłę, żeby być tam na jak najsilniejszymi. Musimy założyć jeszcze więcej petów. Uwaga, proszę bardzo. I otworzyć teraz. Ciekawe, jakie szczęście teraz będziemy mieć. Uwaga, widzowie, sprawdzamy, czy szczęście nam dopisuje rare. To jeszcze jedno, uwaga, jeszcze jedno jajo. Teraz common, nie, jeszcze jedno. Musi takie dobre jajo wylecieć. Oj, znowu rare, no i to mi się podoba. Zakładamy najlepsze i teraz zamiast 2900 dostajemy 3100. Oj, spajki, zobaczcie, teraz 3900. Kolejne kaktusowe. Tu dostaliśmy nagrody. To zobaczmy, czy tego Evil Cowboya pokonamy. 15 tysięcy tutaj jest winów za niego, uwaga. Ale jaja, pokonujemy go, zobaczcie, 15 tysięcy winów za niego będzie. Pompek rozwalony. O, coś tutaj u Kowala znowu? A, że możemy kolejne short tutaj swordy zrobić. No dobra, zróbmy sobie. Dostaliśmy kolejne plus 20%, zakładamy to. I dostajemy 4300, widzowie. I kolejne mamy rękawice. Na 3 miliony zaraz kolejne. Zaraz nam otworzą te dungeony, ja cię kręcę. Otworzyli, otworzyli, idziemy tam, musimy sprawdzić, co tu jest. Uwaga, zaczynamy. O la la, i chyba się zaczyna tutaj jakaś armia, zobaczcie, patrzcie, najpierw nubki, siema nubki, ale my je rozwalamy. Kolejne, siemaka. O, tutaj już umięśnione goście, ale my je rozwalamy. I ja wiem, dostajemy te materiały do tego kowala. Tu coraz silniejsi przychodzą, my normalnie ich rozwalamy. Widzowie, my jesteśmy tacy silni, że to się nie ma co cackać w ogóle. Idziemy dalej. O, tutaj takie nubki rozwalamy. Pum, pum, na hita. O, te kowboje też na hita. Jeszcze większe kowboje też na hita. Tu kolejne już tutaj kowboje takie większe na hita. O, ale tu już są bydlaki, 2 miliony życia mają, a ja mam pół HP też. Ale one też powinny na hita pójść. Podejdźmy delikatnie, żeby życia nie stracić. Uwaga, uwaga. O, pum, o! Rozwalone, ale nam jak mało życia zostało. Dobra, coś tu polegliśmy niestety, ale zobaczmy. 120 gemów, patrzcie, 20 śrubek, ale jaja. To tu kowala musimy zrobić kolejną rzecz. Wtedy questa zrobiliśmy. No i sprawdźmy, czy tego bossa teraz pokonamy. Ale najpierw zmieńmy na najlepsze rękawice stąd pustynne. Ajajaj, tutaj niestety nie mamy miejsca, ale jeżeli sobie zwiększymy, dobra, widzowie, specjalnie dla was zwiększam tutaj i mamy jeszcze więcej miejsca tutaj. Teraz 6700 dostajemy, czyli jeszcze 4. Raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz zakładamy to wszystko i patrzcie, 8900. Bez tego dostaliśmy tylko 2800. Ale czad, ale czad. Dobra, normalnie rozwalamy tego bossa, widzowie, razem teraz.
Uwaga, skupiamy się, patrzcie, normalnie go rozwalamy. Elo, gościu. Musimy teraz wyfarmić więcej winów. Czy teraz już wystarczy? Mamy 815 tysięcy, a tu trzeba 750. Czyli normalnie na easy wchodzimy do kolejnej krainy. I kto tutaj już jest? Tu już potem 1 miliard winów. Wow. Tu można łączyć te rzeczy. Patrzcie, raz, dwa, trzy i na lepsze. Uwaga, merge i na rera teraz 50%. Ale jaja, czyli zakładam rera i są lepsze. Za 3 miliony tutaj jajco jest. I tu jest taki bidok, biedny, brudny, niestety. Tutaj mamy górnika silnego. Tu jakiegoś niszczyciela i TNT guy, on ma TNT. Na niego trzeba uważać, ale też go rozwalimy. Zobaczcie, co tutaj jakąś ofertę dostaliśmy. 2,5 tysiąca niby tutaj ten jellyfish ma. Ale tutaj jest lepsza szansa na te jajco ekskluzywne. Dobra, sprawdzamy te jajo, co nam tu poleci. Widzowie, miejmy tutaj, uwaga, ładujemy szczęście dużo. Kto jeszcze nie kliknął łapki ani suba, to musi to nadrobić. Uwaga, czy nam się uda? Zobaczmy, co nam poleci. Uwaga, uwaga i mityczna jellyfish, dobrze. To tam jest, to ta lepsza. Mieliśmy dużo szczęścia, widzowie. 2,5 tysiąca procent, czyli zamiast 8600 dostajemy 16 tysięcy. Ale jaja. To tego gościa chyba, coś mi się wydaje, że na luzie pokonamy. Uwaga, patrzcie! Normalnie go rozwalamy, elo. Dobra, bierzemy to chyba. Jeszcze 500 milionów winów tu będzie. To będziemy mogli dużo jaj otworzyć. Bierzemy tą paczuchę, uwaga, uwaga. I co tu teraz mamy, widzowie? Patrzcie, kolejny jellyfish i shark. Zakładamy go i mamy 29 tysięcy. Ale jaja. Czy my możemy już rękawice zmienić? Na 19 milionów siły dopiero, okej. Ale tu zobaczmy jeszcze jaja. Tu już jest szansa na legendarne w ogóle. Okej, common bacik. O, tu już uncommon mysz. A jak otworzymy 3 jaja na raz, uwaga. Bat, ma myszka i myszka. Ja cię kręcę. Jak tu ciężko o coś super. Ale myszkę jak zrobimy na golda, uwaga. Oczywiście, że się udało, bo 100% mamy, widzowie. To ona ma 1200% zamiast 600, ale jajca. Ale nam się trafiło. Tu sobie zmerdżujemy kolejne rzeczy, żeby mieć rera więcej. No i teraz ile my tu mamy procentów? Zrobiłem jeszcze trochę tego. Teraz zobaczcie, co robimy. Raz, dwa, trzy. Kolejna na rery. I teraz raz, dwa, trzy rery na mityka. 90%. Dobra, patrzcie, pyk. I normalnie 40 tysięcy siły przychodzi. Do tego tutaj, wydaje mi się, że górnika tego normalnie pokonujemy. Widzowie, jacy jesteśmy silni, ja nie wierzę. Dziękuję wam za pomoc. Ale jesteście niesamowici. A tutaj tego, rozwałkę, uwaga, pan rozwałka. Normalnie go bijemy. O, on jest jaki silny. Ale jajca. No, pokonał nas niestety. Musimy zmienić rękawice na pewno. O, na te drugie. I tu potrzebujemy więcej śrubek teraz zdobyć. Jak najwięcej, żeby mieć jak najlepsze tamte rzeczy. Druga fala, easy. Trzecia fala, easy. Czy pobijemy nasz rekord? Teraz będzie siódma fala. Normalnie, uwaga, siódma leci. Dobra, może szósta jednak. Teraz będzie siódma. No, hita idą. Dobra, pokonaliśmy. Teraz te bydlaki. Trzeba je pokonać, pyk.
Łoniok mi jeden przywalił normalnie za całe HP. Nie, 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 dawaj, dawaj. I ostatni został, uwaga, on ma nas na hita niestety. Jest! Ale jaja! Zobaczcie teraz, jakie bydloczki. Czemu my mamy tak mało życia w ogóle, oni tak dużo? To jest niesprawiedliwe. Oni mają nas na hita, o, trzeba bardzo uważać. O nie, 20 HP nam zostało, uwaga, uwaga. Damy radę, o, trzeba się bardzo odsuwać. Dawaj, dawaj go, dawaj go, jest! Czy tych damy radę? Uwaga, trzeba, jak będziemy się odsuwać, patrzcie, patrzcie, pyk. Dobrze, pyk, pyk. Dawaj, dawaj, kolejnego, dobrze, ostatni został. A, uderzył nas, jest! O nie, te mają 250 milionów HP, co jest? No niestety. Ale zobaczcie, ile śrubek dostaliśmy. To ile tu teraz rzeczy można zrobić. Pyk, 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 pyk. Zobaczcie, to ile aż. 16 mamy nowych. Tu trzeba zrobić kolejne. Po 3 merch. Jak najwięcej tego trzeba zrobić. Teraz 8 tutaj. Ale jaja i mamy na fulla. Zobaczcie, 78 tysięcy teraz nam daje. Odblokowujemy gold rękawice już. Ale jaja, tutaj trzeba było kupić tego Ascenda. Razy 3 będzie, czyli tak, mamy teraz 94 tysiące. Dawaj to, zrobimy to. I teraz 282 tysiące. Znowu. I mamy 846 tysięcy. Ale jaja. Znowu 2,5 miliona. Możemy kolejne rękawice założyć. I kolejne. I ostatnie, obsydianowe. To my tego chyba normalnie teraz pokonamy. Patrzcie, widzowie, uwaga, uwaga, co się teraz dzieje. Bum, rozwalony. I tego bossa sprawdźmy. TNT Guy, uwaga. On jest bardzo wielki, ale damy radę, widzowie, bo my jesteśmy tacy silni przecież. Razem zawsze dajemy radę. I mamy jeden Bewinów. Dobra, idziemy do kolejną krainę. Ja cię kręcę, ale idziemy daleko, widzowie. Idziemy tutaj oczywiście, pyk. Wchodzimy. Ale jaja, zobaczcie, tu jest jakiś rdzeń. Możemy odblokować damage, pierwszy level. I dało nam 5% damage'a, potem kolejny level, 10%. Patrzcie, 20, 30. Ale jaja. O, już nie mamy więcej. O, jak weźmiemy 500 gemów sobie. Widzowie, ja tu wam pomagam w ten sposób. Uwaga, bo wy mi tak dużo tu pomogliście, że musimy to zrobić. Patrzcie, level drugi. Robimy level drugi i winów plus 3% jeszcze. Teraz jeszcze tego Ascenda zaraz robimy, tylko rękawice trzeba wymienić. Na 2,2B bierzemy lepsze rękawice, bo one się nie resetują. No co tu się dzieje? Pyk, lepsze rękawice teraz. Mamy z 11 milionów nam rośnie, a jak zrobimy to, to 35 milionów. Dobra, robię skipa. I uwaga, 105 milionów. Ale tu są bossy, tu jest jakiś rekin. Co to jest, Baby Shark zmutowany? Tu jest szef wszystkich szefów. O! Rybak, siema rybak i jeszcze tu jest Squid Noob. Dobra, sprawdzamy Squid Nooba. Bijemy Squid Nooba, ale jaja, jak poszedł szybko. A tutaj rybak, uwaga, czy rybaka pokonamy? Patrzcie, rybaka też.
I w ogóle oceaniczne rękawice już zakładamy. I już <laughs> mogę kolejne. I na 37B, proszę bardzo, mamy ośmiornicę na rękawicach. Co jest? Sprawdzamy szefa wszystkich szefów. Czy pokonamy szefa wszystkich szefów? Pokonujemy go! No to idziemy na rekina. Uwaga, Baby Shark. Baby Shark, ty, ty, ry, ty. Patrzcie, pokonujemy, widzowie, jesteśmy niepokonani. Normalnie jesteśmy najsilniejsi już. Zobaczcie, co się dzieje. Ale easy. A, bo z widzami pokonuję. Sam bym nie dał rady, ale z widzami najlepiej. I mamy 2 tryliony winów. Teraz możemy iść na jeszcze kolejną krainę. Wchodzimy tutaj. Uwaga, widzowie, co tutaj będzie? Studnia życzeń jakaś. Ale jaja. A sprawdźmy sobie te życzenia. Jakieś boosty dostał. 23% damage'a, 42% gem. Ale jaja. Normalnie życzenie dostaliśmy na 15 minut. A tutaj pierwszego króliczka normalnie pokonujemy. Mamy 5 trylionów pucharków. Zobaczmy, co poleci z tego jajca teraz. Uwaga. Otwieramy jajco i za 5 trylionów leci nam rare. I co on daje? 4200, ja nie wierzę. 373 miliony teraz leci. To weźmy sobie małą paczkę winów. Aha, z 500 trylionów mała paczka. Otwieramy po 3, zobaczymy, co wyleci. Rare, uncommon, common. Oj, słabo. O, znowu rare, będziemy mogli na golda zrobić. Mityczny był, mityczny był, ale jaja, wyleciał nam mityczny. Mityczny, ile daje mityczny? 5400, tak? Tak. Zakładamy i zamiast 373 dostajemy 679. Kolejne rękawice 800 milionów. Tu możemy goldy zrobić. Normalnie zrobiony. Świnia też zrobiona. Patrzcie, co jakie pety teraz. 1B dostajemy. Kolejna świnia się udała. 1,1B. To my chyba kolejnych w ogóle też rozwalamy. Patrzcie na to, dobra, jak my rozwalamy już wszystkich. Jesteśmy najsilniejsi, widzowie. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.